Uff, kurczę, jak zimno. Właściwie to... Czy myśmy już dopłynęli? Dex! Dex! Kelo! Dex! Dex! Kelo! Kelo! Halo? Halo? Jest tu kto? Ktokolwiek? No, oprócz zwierząt rzeczywiście, ale jest tu kto? Halo? O kurde. O szlak. Kurczę, co robić, co robić, co robić, co robić, co robić? Trzeba przyznać, że nawet całkiem dobrze pozłatał Dex tę łajbę. Ale kurde, gdzie on jest i gdzie jest Kelo? Oj, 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 oj. Co robić, co robić, co robić? Nigdzie, nigdzie nic nie widać. Mgła jakaś. Ciemno, noc jest. Kurde, co robić? Myśl, myśl. Cóż, mam workbench. Czy to nie jest przypadkiem książka jakaś? Chwileczkę, co tu na niej jest napisane? Panuje wielki sztorm, a ty jesteś nieprzytomny. Nie wiemy, Skelo, jak długo utrzymamy statek. A, Kelo, ratuj! O kurde. Był sztorm, a ja nic nie słyszałem. Cały czas spałem. Przecież to jest niedorzeczne. Kurde. Ale ciekawe, gdzie oni są. Mam nadzieję, że żyją.
O, szlak. Kurde, co mam robić? Nie wiem, nie za bardzo wydaje mi się ten statek być stabilnym. Zobaczę tylko, co jest w skrzyni. O, jest mięso. Dobrze, bo zaczynam się robić powoli głodny. Na wszelki wypadek wezmę cały staw ze sobą. O, tutaj też jakieś jabłka. Ajajajajaj. Dobra, teraz tylko idzie tu jakoś zejść. O, dobra. Zimna woda. Zimna! Uff. O, w ogóle. Jakaś jaskinia. Nie wiem, nie chcę. O szlak, nie będę tam wchodzić, tylko ten węgiel szybko wydobędę. Dobrze, że jeszcze jakieś kilofy zostały. Przenocuję w jakiejś wykopanej przez siebie norce. Boże, jak zimno. Ojej. Jezu, tu też jaskinie? Nie, kurde, już chyba gorzej być nie może. A, już nie mam siły nawet na wspinanie się. Ach. No nie mogę. Ciągle spadam. Spróbuję jeszcze raz. O. Boże, jak mi się chce spać. Kurczę. A. A. Może tutaj przenocuję. Ach, zapomniałem łóżka z łodzi, ale wolę tam nie wracać. Wolę tam nie wracać, wolę się przespać. Obojętnie w jakim miejscu. Byleby tu jeszcze można było postawić pochodnie. Ajajajaj. Dobra. No, to ja idę chyba w kimę. Dobra.
A, zombie! A! Co się dzieje? A, dlaczego tutaj jestem? Nie! Nie! Jakiś portal! Co to jest za portal? Boże, co to jest? Ja! Co? Nie! Gaz! A, nie bij! A! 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 Nie! Nie! Tylko nie na mnie! Nie! O Jezu. Ale mi się niedobrze spało. Miałem straszny sen. No dobra. To chyba będę musiał iść naprzód w poszukiwaniu Dexa i Kelo. Mam nadzieję, że obaj przeżyli. Jak zwykle głupi ma szczęście. Czyli oczywiście ja. Głodny jestem. Musiał szybko coś zjeść. Ale tak jeszcze myślę, czy by przypadkiem nie pójść na statek po skrzynię, łóżko, workbencha. No, zabieram to. Skrzynię koniecznie. I skrzynię też jedną, bo żeby ewentualnie coś przechować. Okej. Ojej. Tylko takie pytanie. Muszę iść w tą czy w tą stronę? Zakładam, że musieliśmy przepłynąć stamtąd. Jeśli oni się tam gdzieś rozbili, to chyba tam, o, tam właśnie jakieś wyspy, więc zapewne szukali chyba czegoś większego, więc logicznie myśląc, powinienem chyba iść w tę stronę. A. Jakoś teraz cieplejsza ta woda mi się wydaje, nie wiem. Jeju. Ale bym chętnie zobaczył moją rodzinę.
Przecież klątwy już nie ma. To o co chodzi teraz? Czy Dex po prostu nie nadaje się na prowadzenie? I dlaczego ja jeszcze nie zjadłem nic? Zjem jabłka, bo potem będą już niedobre. O. No nie wiem, nie wiem. Gdzie tu można by ich szukać? Nawet nie mam ochoty normalnie. Nic. Do nikogo nie mam o co gadać, gęby otworzyć. Boję się wszystkiego, zwykłego drzewa. No ale cóż. Trzeba iść dalej. O! O! Kartka. Jak stoję w tym dole, zaryzykować, żeby tutaj wejść? Okej, nic się nie stało. Dobra, no to czytam ją. Dziennik Dexa, wpis czwarty. Kelo i ja dopłynęliśmy do brzegu, lecz niestety nie wiemy, co z Mr. Pixelsem. <laughs> Mamy zapas jedzenia na 10 dni i materiałów budowlanych na mały domek. Tak! Tak! Wiedziałem, że żyją! Yes! Tak! Żyją! Żyją! Obaj! Obaj żyją! Juhu! Tylko teraz trzeba przejść tę pustynię. To nie ma lipy. Trzeba przejść i może coś będzie. Oby. Kurde, niedługo mnie zmrok zastanie. No ale pustynię trzeba przejść. A, ajej.
Ten dół to tak wygląda, jakby ktoś tutaj tak walczył, tak jakby wybuch czyjś. Czyli idę w dobrą stronę. Och, Deksiu, Deksik. Żeby takie coś mi wywinąć po prostu. Jak oni się trzymali? Ale ups, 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 ups. Trzeba się gdzieś znowu zakryć i przeczekać do rana. No nie wiem, nie wiem. Wspinanie na tę górkę trochę mi zajmie, no ale znowu na dole to nie za bardzo. Chyba jest dobrze spać. Okej. Już niedaleko. Już zaraz. Już zaraz szczyt. Tak. Obiecany szczyt. Normalnie ziemia obiecana. O, szlak. Tu jest lina jakaś. Ach, może tutaj będzie trochę łagodniejsze zejście. Ach. Tak! Jest! Udało mi się! Wiedziałem, że do nich dotrę! Jej! Juhu!